Bożydar! Co się tam u ciebie dzieje?
No. Nieważne, nieważne, no po co, no co chcesz?
No, jakby to ty do mnie dzwoniłeś, ale okej. E, więc chodzi o to, że ja jakby mam taką historyjkę opowiedzenie, tak tym razem ja, a nie Bożydar. E, więc e, chodzi o to, że jak byłem dzisiaj w szkole, to miałem bibułę na plastykę, bo robiliśmy kontyliony, co nie? No i kiedy szedłem e, umyć ręce, bo miałem całe w kleju i wyrzucić bibułę, to namoczyłem tą bibułę i później ta cała, cała farba poleciała na białe ściany. I teraz dostałem uwagę i, po, i muszę ten e, dziesięć złotych tam za ten, za, z, ko- pokryć koszty za ścianę, za farbę białą. No.
Mm.
Bożydar, bo chyba cię słabo słychać przez to, że taki wiatr tam jest u ciebie.
Słuchaj, tak na bardzo nie słuchałem, co ty mówisz, bo ja jestem, ja właśnie podbijam Mount Everest.
A, okej. Fajnie. A kiedy ten wiatr w końcu przestanie wiać?
Na ciebie. Jak zejdę z Mount Everestu?
Aha. Okej. Masz coś do opowiedzenia? Po co tam idziesz?
No, bić, podbić Mount Everest.
I tyle?
Mm, no, nie wiem. No, przy okazji jeszcze wsadzić bombę jądrową w górę. I dlatego tak wolno wchodzę, bo mam bombę jądrową na plecach, gaśnicę, w razie jakby coś się działo.
No.
Atomówkę mam, rakietnicę i parę samolotów na wypadek, gdybym zobaczył jakieś dwie wieże.
To powiedz... Daję. Szkoda. Szkoda, kolejne dwie wieże pójdą nie wiadomo gdzie. A...
No, no.
No, a mam pytanie. Takie jedno pytanie. Kiedy ty do jasnej ciasnej schodzisz z tej góry?
Jak mi się znudzi, albo jak, no jak w sensie, no, no pierw to muszę ją zdobyć, tą górę.
To powiedz, jak będziesz schodził, bo, to, bo ten dźwięk już trochę wkurza. Znaczy ten wiatr, przepraszam.
Słuchaj, nie powiem, kiedy będę schodził.
A chcesz być gejem?
Co?
Chcesz być gejem?
O kurde, niedźwiedź!
Jak nie chcesz być gejem, to powiedz kiedy...
Cześć, niedźwiedź, po, pogłaskam cię.
Jak...
Chodź tu, niedźwiedź, chodź tu. O, idzie do mnie.
Jak nie jesteś gejem, to powiedz, kiedy schodzisz.
Nie wiem, tak za dwa lata może.
Co?
Niedźwiedź, chodź tu do mnie, kici kici.
To nie jest kot.
A się rozpędził? Chyba mnie lubi, bo tak szybko biegnie. W moją stronę. Ej, no zwolnij, bo zaraz się we mnie wjedziesz. Ej, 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 a, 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 a.
Chyba go niedźwiedź dopadł.
Strzelam w ciebie rakietnicą.
No i pewnie go niedźwiedź...
Poszedł.
Pewnie go niedźwiedź dopadł i on tego niedźwiedzia zabił.
O kurde, bo się góra cała trzęsie. Czekaj, bo się góra cała trzęsie. O Jezus Maria.
No po co ty tego niedźwiedzia rakietnicą zabiłeś, Boże?
Aaa! Dobra, szybko bomba jądrowa. O nie! Nie. Ona się nie chce podpalić. No dawać, bo ja chcę dźwięk wybuchu i w ogóle wybuch wielki jeden.
Długo jeszcze?
Czekam, aż się bomba jądrowa odpali.
Aha.
Dobra, ale słuchaj, tak w ogóle to... Ym,
To co?
więcej niedźwiedzi.
Daję. No i pewnie, pewnie tu przyszli przez ten dźwięk, no i po co to zrobiłeś?
Nie wiem, ale góra się przestała trząść, a to znak, że bomba jądrowa
Dejam.
się odpala.
Tylko nie to. Wszystko, ale żeby już to.
No, no to uciekam stąd, bo jak będzie boom, to całą górę wysadzi.
To jak ty chcesz wejść na Mount Everest, skoro chcesz ją wysadzić w górę? Ja się pytam.
Ja już nie chcę wejść.
Aha. To schodzisz?
No nie, wysadzam.
Aha.
Dobra, wysadzam. Trzy, dwa, jeden.
Czemu przestało wiać? Ej, bo Bożydar chyba nie żyje. Wysadził całą górę i teraz chyba... No... Nie... Wysadził całą górę i wiatr też przy okazji.
Ej, ej, ej.
Co? Co?
Bomba nie wybuchła. Wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Zobaczyłem, że dziesięć milionów F szesnaście leci w moją stronę.
Aha, a mam pytanie, dlaczego przestało wiać? Jak nie wysadziłeś bomby, to co się stało?
Chyba się spierdziałem i wiatr uciekł.
Daję. Bardzo fajna informacja.
Ej, bo gdzie jest kibel?
No dobra, nie szukaj tego kiblu, sraj w tej górze.
O, jest kibel! Jest kibel! Jest kibel.
No to idź.
O. A teraz go wysadzam, bo nie ma spłuczki.
Bro, no przestań to wszystko to wysadzać, no.
O, dwie wieże, dwie wieże! Szybko, moje samoloty! Lecę samolotem w dwie wieże!
Co mu się tam dzieje? Ej, tyle... Ej. Ej. O Boże, co ja słyszałem? Ej, to chyba... Ej, to chyba to, to ten, ten wybuch to był taki ogromny, że chyba milion kilometrów stąd to słyszałem. Ale to tak było cicho słychać. Ej. Dobra, Bożydar nie żyje. Ech. Wkrótce Q and A, więc zadawajcie różne pytania. Dzięki za oglądanie.